Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. Fotele gamingowe stały się popularne jakieś dwa trzy lata temu, no bardziej może faktycznie trzy, to chociażby takie marki jak S P C Gear weszły na rynek ze swoimi modelami S R trzysta i S R pięćset i wtedy nastąpiła prawdziwa rewolucja. Każdy chciał mieć fotel gamingowy, który wygląda jak fotel żywcem wyciągnięty z samochodu rajdowego, czyli fotel kubełkowy. No po czasie jednak sporo osób stwierdziło, że nie do końca takie rozwiązania były wygodne, chociaż bardzo wiele osób, w tym ja również, trzymam się tego zdania, że na tych fotelach naprawdę da się siedzieć. Ja już siedziałem dwa lata na modelu S R pięćset, no ale tym razem mam możliwość zaprezentowania Wam fotela w pełni ergonomicznego od firmy S P C Gear. Co dziwne, bo firma przecież zajmuje się sprzętem dla graczy, więc z ergonomią niekoniecznie powinni mieć wiele wspólnego, a jednak model E G dziewięćset pięćdziesiąt to model, który właśnie widzicie za mną, a ja Wam go w tym odcinku będę prezentował. Zapraszam serdecznie. Jak zapewne zauważyliście, mimo że tempo filmiku przed chwilą było bardzo mocno podkręcone, to tak czy siak jakby złożenie tego fotela zajęło bardzo, bardzo niewiele czasu. Znacznie mniej niżeli tego S R pięćset, który stoi obok mnie. A to wszystko za sprawą tego, że jakby oparcie, e, siedzisko oraz podłokietniki otrzymujemy od razu jako format złożony. Z tego też powodu, e, samo pudełko jest bardzo dużych rozmiarów, ponieważ no, musi to jakby zająć swoje miejsce. Oprócz tego oczywiście w zestawie mamy, e, siłownik, krzyżak, kółka, no i fakultatywne podparcie pod kark, czyli tak zwany zagłówek. Jeżeli chodzi o kwestię montażu, naprawdę jest bardzo banalna. Wystarczy jeden, jedno narzędzie, które otrzymujemy zresztą w zestawie. Wystarczy przykręcić tylko i wyłącznie dwie śruby, reszta odbywa się całkowicie beznarzędziowo. Jest to duże ułatwienie, ponieważ montaż takich foteli jak S R pięćset czy S R trzysta, czy zupełnie nawet innych foteli bywał problematyczny z uwagi na to, że trzeba było mieć trochę więcej czasu i trochę więcej samozaparcia, żeby przykręcić chociażby podłokietniki do podstawy, czy później samo siedzisko do, do podstawy, czy też oparcie do siedziska i tak dalej, i tak dalej. Zajmowało to, no powiedzmy dwadzieścia pięć trzydzieści minut. Tutaj mi to zajęło z grubsza pięć bez e, czytania instrukcji. Większość tego czasu to było bawienie się e, pudełkiem i jego przekładanie. Jeżeli chodzi o kwestie użytkowe, bo to jest najważniejsze, pewnie zastanawiacie się, dlaczego tutaj stoi obok mnie S R pięćset. Jest to mój poprzedni fotel i tak zmieniłem S R pięćset na E G dziewięćset pięćdziesiąt. Dlaczego, to powiem pod koniec tego filmu, natomiast jest ten fotel tutaj też dlatego, że chciałbym Wam troszeczkę powiedzieć, jak wygląda S R pięćset po dwóch latach użytkowania. Ten fotel, tak jak przed chwilą wspomniałem, ma już dwa lata i nie nosi na sobie żadnych praktycznie śladów użytkowania poza ewentualnym kurzem. Mimo że jest tutaj to um, obicie z ekoskóry, nie ma przetarć, nie, nie wykrusza się, nie ma żadnego problemu, nie, nie stwardniało, nie pęka, nie drażni, a siedzę na tym fotelu od ośmiu do dziesięciu godzin dziennie, praktycznie dzień w dzień, oczywiście wyłączając dni wolne. Ale ten fotel też jest tutaj dlatego, bo, ponieważ chciałem go bezpośrednio porównywać do E G dziewięćset pięćdziesiąt, no bo mam też doświadczenie jakby z tym fotelem, już swoje na nim wysiedziałem, więc mogę jakby jeden do jednego porównywać. Idąc od samego dołu, jeżeli chodzi o kwestię możliwości, jakie nam oferuje E G dziewięćset pięćdziesiąt w kwestii regulacji wygody, to są bardzo miękkie kółka, które nie powinny rysować podłogi. Wy tych kółek pewnie tutaj nie widzicie, natomiast ja Wam pewnie dołączę jakiegoś, jakąś przebitkę. Te w S R pięćset już troszeczkę się zmęczyły, a jeździły tylko i wyłącznie po macie pod fotel takiej plastikowej. Zresztą po tej samej macie będzie jeździł E G dziewięćset pięćdziesiąt. Krzyżak jest aluminiowy, jakby do, do jakości wykonania tych elementów nie ma co się e, przyczepić. Jeżeli chodzi o kwestię e, regulacji wysokości, bo od tego na dobrą sprawę zacznę. E, w jednym z podłokietników mamy ukryty przycisk. Jest to mm, przycisk pod podłokietnikiem prawy, który po naciśnięciu obniży nam fotel o siedem centymetrów bodaj, bo taki jest skok tego siłownika. Natomiast z lewej strony mamy drugi przycisk, który pozwala nam regula- na regulację z kolei kąta wychylenia oparcia, ale o tym powiem za chwilkę. Najpierw przejdę do samej regulacji podłokietników. O ile w S R pięćset mieliśmy możliwość regulacji podłokietników po wciśnięciu przycisku z boku i wtedy mieliśmy możliwość regulacji góra-dół, bądź drugi przycisk i regulacja na boki, no i ewentualnie jeszcze tak, o tyle w modelu E G dziewięćset pięćdziesiąt jest to rozwiązane delikatnie gorzej, nie mówię, że źle, ponieważ nie mamy tutaj płynnej regulacji. W, w tym fotelu mieliśmy regulację płynną, czyli po prostu mogliśmy sobie ustawić na takiej wysokości, na jakiej chcieliśmy. W E G dziewięćset pięćdziesiąt mamy tutaj sześciostopniową regulację, która nie jest zwalniana jakby, którego blokada nie jest zwalniana jakby naciśnięciem przy-, przycisku, a trzeba podciągnąć po prostu podłokietnik do góry i opuścić. No i teraz mamy, ciągnąc do góry, sześć zapadek. Warto nie, nie przesadzić, ponieważ później będzie trzeba ustawiać to od nowa. Natomiast, e, tak jak wcześniej wspomniałem, jest to delikatny minus, aczkolwiek należy wziąć pod uwagę fakt, że, e, ustawiamy podłokietniki zazwyczaj raz i później już z nich, e, później z tej regulacji jakby już nie korzystamy. No chyba że ktoś korzysta, to wtedy może to być dla niego delikatnie męczące. Niemniej jednak podłokietniki, podobnie jak w S R pięćset, są wykonane z dosyć takiego miękkiego materiału. Nie jest to w żaden sposób ani żadna pianka, gum, y, gąbka czy cokolwiek innego. Jest to po prostu miękki chyba plastik bądź, bądź jakieś tworzywo, e, sztuczne. Idąc dalej, jeżeli chodzi o kwestię możliwości regulacji dostosowania tego fotela do osób, e, mniejszych, czy też większych, grubszych bądź chudszych. Samo siedzisko możemy również regulować, znaczy możemy je wysunąć, czyli jeżeli ktoś powiedzmy jest większy, potrzebuje więcej miejsca, bądź chce, żeby mu fotel sięgał dalej za podudzia, wystarczy wcisnąć przycisk, który mamy dostępny z, na lewym boku i możemy fotel sobie wysunąć. Ja w tym momencie tak korzystam z wersji wysuniętej. Jeżeli wstanę, wcisnę przycisk, fotel się, e, fotel siedziska, znaczy siedzisko fotela się wsunie z powrotem. Zresztą będziecie to widzieć na, na materiałach, które tutaj będę dołączał. E, jest to oczywiście bardzo przydatne, bo po-, pozwala dostosować fotel do ludzi o różnych gabarytach. Zapewne część z Was, e, zada mi pytanie, czy, bądź chciałaby zadać pytanie, czy rama fotela jest obłożona gąbką? Tak, generalnie obłożoną jest go-, obłożona rama jest gąbką na siedzisku, na oparciu już nie, ale nie ma z tym żadnego problemu, ponieważ plecy nawet wysokiej osoby, a ja mam metr dziewięćdziesiąt, nie stykają się w żaden sposób z ramą i nie ma żadnego dyskomfortu. Wygodnie sobie moje plecy spoczywają na siatce. E, także tutaj jak najbardziej jest to przemyślane i dobrze rozwiązane. Siedzisko samo w sobie jest mega wygodne, zresztą jak całe, e, jak cały fotel. Jeśli chodzi o kwestię dalszej regulacji, wspomniałem, że pod lewym podłokietnikiem znajduje się przycisk, który zwalnia nam możliwość ustawienia, mm, oparcia i ja Wam w tym momencie To może delikatnie zaprezentuję. Wciskając przycisk mamy blokadę tego oparcia i możemy się troszeczkę wychylać do stu dwudziestu trzech stopni, tyle zape-, zapewnił nam producent. Możemy również wciskając ten przycisk zablokować możliwość tego wychylenia. Możemy również zblokować wychylenie w konkretnej pozycji, na przykład w takiej. Jest to inaczej rozwiązane niż w przypadku modelu S R pięćset, ponieważ tam mieliśmy możliwość praktycznie położenia się do stu osiemdziesięciu stopni i były dodatkowe funkcje, jakieś tam bujania, tego typu rzeczy. Tutaj tego nie ma, ale umówmy się, jest to fotel ergonomiczny do pracy, a nie jest to zabaweczka. Jest to fotel przeznaczony dla osób pracujących bądź po prostu dużo spędzających, czy to przy komputerze, czy przy jakimś innym stole. Mamy też tutaj możliwość regulowania oporu, wychylenia tego oparcia. Z, z prawej strony znajduje się korba, która jest oznaczona jako plus minus. Wiadomo, że kręcąc w stronę plusa będzie się to, ten opór zwiększał, w stronę minusa będzie się zmniejszał. Jest to spowodowane tym, że po prostu możemy nie blokować sobie oparcia, tak jak ja to, to teraz zrobiłem, że się nie wychylę. Możemy je odblokować, a jednocześnie możemy zmniejszyć bądź zwiększyć opór wychylenia tego oparcia. W tym momencie jest to dosyć ciężkie wychylanie się, natomiast możemy to absolutnie sobie zmniejszyć do takiego minimum, że praktycznie delikatne dotknięcie już będzie powodowało rozkładanie się oparcia. Dla mnie wygodną opcją jest właśnie taka jak teraz, czyli po prostu zblokowanie tego na stałe. Idźmy dalej. Mamy już zapewnioną, mamy już omówioną regulację siedziska, podłokietników, oparcia i oczywiście jeszcze podłokietniki można regulować w takich płaszczyznach. O tym bym zapomniał, a to jest dosyć istotne, natomiast nie można ich regulować już przód, tył, a tutaj mogliśmy. Czy to minus, czy nie, nie mnie o tym decydować. Podłokietniki i tak są według mnie wygodne, chociaż mogłyby być płaskie, ale mm, powinny być wygodniejsze niż te w S R pięćset. Mi się podobają. Ok, pozostaje nam kwestia czegoś, czym S P C Gear się chwali i według mnie słusznie, jest to precyzyjne ustawienia, ustawienie kąta podparcia odcinka lędźwiowego. Nie wiem, czy dobrze to powiedziałem, nie jestem lekarzem. Natomiast jest to funkcja, która niestety wymaga, bądź przydałaby się do tego druga osoba, żeby to poprawnie ustawić, ponieważ z punktu osoby siedzącej nie jestem, nie mamy za bardzo możliwości wyregulowania sobie um, odpowiedniego, czy to wysunięcia tego podparcia, czy też ustawienia jego wysokości. Generalnie ja Wam to też będę pokazywał, że, że no niestety, mm, znaczy będę Wam pokazywał, jak to się po prostu robi, jak to wygląda, natomiast mnie na tym fotelu już tutaj nie będzie. Jest to do, do, to trochę uciążliwe i utrudnione, co nie znaczy, że nie można, bo wystarczy wcisnąć I możemy już cieszyć się tym, że nie mamy podpartego kręgosłupa. Ja wolę jednak, jak jest podparty, czyli go sobie wysuwam maksymalnie. Natomiast sama regulacja wysokości już jest dosyć uciążliwa, bo trzeba, trzeba wkładać ręce w tą ramę, która tutaj jest i sobie sterować wysokością. To też jest sterowanie w kilku stopniach. Jeżeli chodzi o kwestię dalszej wygody i możliwości regulacji, bo to oczywiście nie jest jeszcze koniec. Mamy tutaj ten oto zagłówek, który jest uznawany jako fakultatywny, czyli nie musimy go montować, żeby móc skorzystać z tego fotela. Kąt regulacji tego, znaczy sposób regulacji tego zagłówka też jest jakby trójstopniowy. Możemy regulować nie tylko jego wysokość, możemy regulować również jego wychylenie, ale luzując dwie śruby z tyłu można również wyregulować kąt jego wychylenia w stronę albo głowy, albo bardziej do tyłu. No ja przyciągnąłem sobie to bardziej do głowy, bo dla mnie to jest wygodniejsza opcja. I to by było chyba na tyle z omówienia funkcji regulacyjnych tego fotela. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Jeżeli chodzi o kwestię wygody i tego, co, co mogę powiedzieć na temat tego fotela, użytkując go raptem dwa dni, jest tego pewnie niewiele, aczkolwiek przyznam się absolutnie szczerze, że miałem już taką, taki moment, nawet nie tyle moment, co mam taki problem, że sporo foteli uciska mi podudzia. Jestem osobą, która ma prawie metr dziewięćdziesiąt. Być może jest to wynik właśnie mojego wzrostu. Natomiast w modelu E G dziewięćset pięćdziesiąt tego problemu nie mam, nic mnie nie uciska, generalnie mogę sobie go precyzyjnie dostosować, a dzięki czemu jakby nie męczą mi się nogi i tyłek podczas siedzenia. A, a propos właśnie męczenia tyłka, nadchodzi okres wakacyjny, a więc w ciepłe dni, dzięki temu, że macie siatkę, wasze plecy, wasze pośladki, wasze uda nie będą się pocić, co zapewnia dodatkowy komfort użytkowania, szczególnie w takich warunkach. Oczywiście rozwiązaniem jakimś jest kupno fotela z materiału, natomiast należy pamiętać, że ten materiał też delikatnie zawsze będzie zapacał, no bo nie jest super ekstra przewiewny, a tutaj dodatkowo jeszcze można powiesić pranie, jeżeli ktoś by chciał sobie wysuszyć świeżo wyprane ubrania. I z pewnością to może robić jako wieszak na, na tego typu rzeczy. I sama kwestia dalsza użytkowania. Na pewno dla mnie większym komfortem jest fakt, że nie ma tutaj tego, co jest w S R pięćset, czyli tak zwane skrzydełka. Zatem barki mogę odgiąć spokojnie do, do końca, nie muszę siedzieć tak i nie jest to wbrew pozorom pozycja komfortowa, kiedy jesteśmy zgarbieni przez to, że nam coś ogranicza plecy. Tutaj moje plecy całkowicie i spokojnie spoczywają na, na oparciu tego fotela, co jest mega, mega komfortowe. No i kwestia wyregulowania samego, samego oparcia głowy, oparcia szyi. Ja nie mówię tutaj o tym, że trzeba jakoś to tak mega regulować, żeby nie wiadomo jak opierać tą głowę o to. Ważne, żeby ta, ten zagłówek bezpiecznie podpierał nam głowę, kiedy chcemy ją po prostu cofnąć kawałek do tyłu. E, oczywiście mogliśmy to osiągnąć przy regulacji poduszki w fotelach S R pięćset, S R trzysta czy całkowicie innych fotelach, aczkolwiek to jest to dużo bardziej, dużo lepiej rozwiązane. Natomiast kwestie regulacyjne w tym fotelu nadal przypominam, przydałyby się dwie osoby, które, które pomogłyby przy regulacji, szczególnie właśnie kwestii zagłówka i podparcia lędźwiowego, ponieważ to wyregulowanie samodzielnie, to wyregulowanie tego samodzielnie jest dosyć ciężkie, upierdliwe, więc ktoś do pomocy zawsze się przyda. Ja wiem, że było dużo bólu w internecie o to, że ten fotel kosztuje dwa tysiące i że producent zwariował z taką ceną, bo oczywiście w każdym z nas odzywa się Janusz biznesu i generalnie chciałby otrzymać coś za darmo albo za pół ceny, a najlepiej, żeby producent jeszcze dopłacił do tego, że, że tym handluje. Miejmy jednak poprawkę, że na to, że po prostu producent po pierwsze ma e, zarobić również e, koniec końców na swoim produkcie, ale do cen, które wielu z użytkowników, jak widziałem w internecie, znalazło na pro-, portalach aukcyjnych gdzieś w, w Azji, należy doliczyć koszty po prostu i magazynowania, i szkoleń, i marketingu, i mnóstwo jeszcze innych cła, podatki, których na, na certyfikowanie produktów, o których my jako szarzy ludzie, klienci końcowi pojęcia nie mamy, a najłatwiej nam jest po prostu powiedzieć, a za drogi ten fotel, generalnie chcą zedrzeć z nas pieniądze. Nie jest za drogi. Ten fotel jest skierowany do konkretnej grupy odbiorców. Są to odbiorcy, odbiorcami tego fotela będą ludzie, którym zależy na swoich plecach e, i na komforcie użytkowania. I ja, szczerze powiedziawszy, będę inwestował w swoje zdrowie, ile tylko to będzie, na ile tylko będę mieć możliwość finansową, z uwagi na fakt, że po prostu pracuję i mam zamiar wykonywać tę pracę jak najdłużej. Zatem wolałbym e, pracować siedząc przy komputerze, a nie na przykład na wózku bądź leżąc w łóżku po jakiejś operacji. Dlatego dbanie o komfortowe podparcie pleców podczas siedzenia i dbanie o prawidłową postawę podczas siedzenia jest tutaj szczególnie ważne. Z mojej strony to chyba byłoby na tyle. Ja Wam zaprezentowałem możliwości tego fotela na tyle, na ile potrafiłem, na tyle, na ile to było możliwe w sposób wirtualny, czyli przez kanał YouTube. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało. Dajcie w komentarzach znać, co Wy sądzicie o, o fotelu E G dziewięćset pięćdziesiąt. Dajcie też znać, czy macie może wcześniejsze modele foteli S P C Gear i czy Wam te fotele przypadły do gustu. Ja z Wami z tym, w tym momencie się będę żegnał. Trzymajcie się, cześć.